Z wyświetlaczem jest wszystko w porządku. To migotanie to kwestia odświeżania w telefonie ekranu. Po prostu widocznie taka jest częstotliwość niższa wyświetlacza. Więc tak. Latarka działa. Przełączanie trybu. Złapało ostrość. Nagrywam filmik. Znaczy na zdjęciach widać, że wszystko w porządku jest z wyświetlaczem. Wszystkie przyciski działają ok. I teraz co jest problem? Włączamy. No i pomimo zatkanego wylotu jak widać, silnik pracuje. To, co podejrzewam, bo słychać, że pracuje też tłoczek. Znaczy w ogóle tak, w trakcie pompowania koła samochodu zmienił się dźwięk. No i przestał pompować, więc podejrzewam, że kwestia... Pomiar jest prawidłowy ciśnienia. Podejrzewam, że mechanicznie jakaś tam uszczelka na tłoku, coś takiego mogło się stać. Bateria trzyma. Jedyne co to właśnie, jak ktoś lubi, to albo na części, jak ma taką pompkę, albo spróbować naprawić.